No, byłam na wakacjach w Holandii, w Amsterdamie, mieszkałam, kurwa, prawie przy polu, bo pracowałam na polu. Zbierałam jabłka, gruszki, śliwki, kurwa. No i zapoznałam fajnych Polaków, dziewczyny, chłopaki, żeśmy pracowali, było git. A że w Holandia jest krajem takim, wiesz, do przodu. Poszliśmy do normalnie w każdym kiosku, sklepie spożywczym, w aptece czy monopolowym. Poszliśmy, no i kupiliśmy sobie tego, trawa gratis, kurwa, i git, i lecimy. Ja ciągnę, kurwa, power jak chuj, rozumiesz, różowo mam w oczach, niebiesko w mózgu, odlatuję. Odlot, normalny, kurwa, lot na 360 stopni. Super, kurwa, było tak super. Mówię ci, że szok.
Długo pani tam była?
No byłam te 3 miesiące. Super było. No kurwa, power jak chuj.
Ale zarobkowo, tak?
No, jabłka zbierałam. Koleś na drzewie, ja do koszyka, wiesz, o co chodzi. Trawka, git, majonez i super było, no.
Ale bo tam to jest legalne, tak?
Co? No dokładnie, co, nie wiesz, nie byłeś?
A czemu w Polsce to jest nielegalne, a tam jest legalne?
Nie wiem, skąd mogę wiedzieć? No tam jest kraj otwarty, tu jest komuna jeszcze jest. Nie wiesz, że jesteśmy 100 lat za murzynami, kurwa.